Cześć, ja nazywam się Ola i witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Ci pokazać, jak w prosty i bezpieczny sposób nałożyć na skórę samoopalacz w piance. Ja osobiście uważam, że wśród wszystkich samoopalaczy dostępnych na rynku, samoopalacze w piance są moim zdaniem najlepszym wyborem, ponieważ bardzo szybko zostawiają efekty na naszej skórze, ale musimy pamiętać o kilku ważnych kwestiach, tak aby ten samoopalacz pięknie rozłożył się na naszej skórze, nie pozostawiając na niej smug. Jeżeli jesteś ciekawa, to oczywiście zapraszam Cię do dalszej części filmu, w którym pokażę, jakich produktów będziesz potrzebować i jak dokładnie krok po kroku nałożyć samoopalacz, a następnie co zrobić, aby ten samoopalacz pięknie wyglądał na Twojej skórze nawet przez tydzień. Zapraszam! Zanim przejdziemy do nakładania samoopalacza, chciałabym Wam pokazać, jakie produkty będziemy dzisiaj testować. Jest to samoopalacz w piance, który się nazywa Espresso z marki LIRENE. 97% składników pochodzenia naturalnego. Tutaj producent nas zapewnia, że będziemy mieć efekt złocistej, naturalnej opalenizny już po godzinie. Ja tego akurat nie będę testować, ponieważ ja swoje samoopalacze zazwyczaj u siebie zostawiam na noc. Wtedy sobie mogą dłużej popracować. Efekt jest moim zdaniem dużo lepszy. Nie musimy aż tak bardzo budować tej opalenizny, stosując go kilka razy w tygodniu. Tutaj widać skład. Jest oczywiście dihydroksyaceton, który jest naturalnym składnikiem opalającym. Jest on bezpieczny. Jego pojemność to jest 150 ml. I żeby było ciekawiej, to zostawimy sobie poprzedni samoopalacz z samoopalaczem z marki B.TAN. Kupicie go w Rossmannie. Ja mam ten odcień najciemniejszy, tak jak wspominałam, nie lubię jakoś szczególnie na przestrzeni tygodnia budować tego krycia. Lubię po prostu produkt nałożyć raz na tydzień i mieć super efekt. To jest samoopalacz, z którego jestem bardzo zadowolona, dlatego jestem ciekawa, jak będzie się miał do tego wcześniejszego samoopalacza z marki LIRENE. Tutaj oczywiście też producent nas zapewnia, że będziemy mieć opaleniznę w godzinę. Ja natomiast oczywiście trzymam ten produkt około 8 godzin, zostawiam go najczęściej na noc. Tutaj też jest naturalny dihydroksyaceton, czyli ten składnik opalający. Tutaj mamy nieco większą pojemność, jest to już 200 ml, także starczy nam na troszkę dłużej. Już Wam pokazuję, co będziemy jeszcze potrzebować. Żeby nasz samoopalacz pięknie wyglądał na naszej skórze, musimy ją oczywiście do tego odpowiednio przygotować, czyli peeling. Ja najczęściej wykorzystuję fusy po kawie. Tutaj sobie dodałam jeszcze troszeczkę cynamonu dla zapachu. Możecie też dodać cukru. Co jest ważne, ja akurat nie polecam gotowych mieszanek, ponieważ one mają w składzie coś tłustego, a to oznacza, że nasz samoopalacz niestety nie będzie się dobrze na niej trzymał. Pamiętajcie o tym, że skóra musi być sucha oraz oczyszczona i wtedy nasz samoopalacz trzyma się najlepiej.
I teraz uwaga, rzecz niezbędna. Jeżeli chcemy sobie nałożyć samoopalacz w piance, musiałybyśmy też się zaopatrzyć w taką rękawicę. Ona jest taka mięciutka, welurowa, najczęściej jest czarna, żeby nie było widać po prostu tego pofarbowania. Musimy po prostu chronić swoje dłonie przed dostaniem się samoopalacza, ponieważ ciężko to później schodzi, a on dosyć szybko tą skórę nam opala. W środku jest, jak widać, taka folijka. Ona zabezpiecza właśnie skórę przed dostaniem się samoopalacza. No, jak widać, jest taka mięciutka. Ja już ją mam bardzo długo, one się jakoś tak specjalnie nie niszczą. Warto po prostu po każdym użyciu ją sobie umyć, tak żeby tam się nie gromadziły różnego rodzaju bakterie. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda ta pianka na rękawicy, jaką ma konsystencję. Zaczniemy sobie od pianki Espresso marki LIRENE. Tutaj się nieco zdziwiłam, ponieważ zazwyczaj te samoopalacze na początku są zielone, takie brązowawe, a tutaj zaskoczenie, taka biała pianka. Wydaje mi się, że będzie się bardzo ładnie rozsmarowywać na skórze. Co jeszcze mnie pozytywnie zaskoczyło, to zapach. No po prostu pachniało to kawą, także super, na plus. Ale niestety samoopalacze potrafią tu pokazać <laughs> swój zapach dopiero po czasie, także na razie się nie nastawiam. W każdym razie na pewno dam znać, jak on pachnie po kilku godzinach. Teraz sobie sprawdzimy, jak się prezentuje B.TAN. Ok, tak wygląda ten samoopalacz. Zobaczymy sobie, jak wygląda na rękawicy. No, jak widać, klasyczny samoopalacz zielony, zielono-brązowy, taki trochę nieokreślony kolor. W konsystencji jest trochę jakby gęstszy. On również się dobrze rozsmarowuje na skórze, natomiast tamten samoopalacz jest na pewno rzadszy. No tutaj na pewno będę musiała szybko te palce zmyć, bo wiem, że ten samoopalacz bardzo szybko nam opala tą skórę. No i niestety zapach już czuć od razu. Zapach już jest konkretny, taki typowy zapach samoopalacza. Żeby kolor naszej twarzy zbytnio nie odróżniał się od ciała, to użyjemy sobie mgiełki brązującej z marki BODY BOOM. Uwierzcie mi, że te samoopalacze Was mocno opalą, dlatego warto sobie czegoś też użyć na twarz. Ja tutaj używam właśnie tej mgiełki, ona jest o pojemności 110 ml, posiada w sobie ekstrakt z kurkumy, ekstrakt z chia oraz kwas hialuronowy, który zapewne ma zadziałać nawilżająco. Skórę musimy po prostu oczyścić i rozprowadzić równomiernie na twarzy. Potrzebujemy też oczywiście czegoś do oczyszczenia naszej skóry. Postarajmy się, aby nie było to coś tłustego. Ja sobie akurat tego płynu myjącego z Dove używam do mojej mieszanki peelingowej. Dzięki temu wszystko się pięknie i płynnie rozchodzi na ciele. Łatwiej się po prostu wypeelingować. Następna bardzo ważna sprawa to oczywiście depilacja całego ciała. Ja polecam po prostu zrobić to zaraz po peelingu. Wtedy samoopalacz bardzo pięknie będzie wyglądał na naszej skórze, będzie równomiernie rozłożony, ponieważ nasza skóra będzie maksymalnie gładka.
Teraz Wam pokażę coś, co po prostu ułatwia mi utrzymanie mojej opalenizny w nienagannym stanie przez około tydzień. Kiedyś nie używałam w ogóle niczego nawilżającego na ciało i po prostu samoopalacz ohydnie schodził, były straszne plamy, wyglądało to tak, jakbym była brudna. Od kiedy codziennie używam właśnie tego oleju, generalnie możecie użyć czegoś tłustego, to naprawdę ten samoopalacz pięknie się trzyma na skórze i nie ma problemu z tym, żeby brzydko schodził. Także jeżeli miałyście zawsze z tym problem, to polecam wypróbować właśnie olejek. Jak widzicie, on jest tutaj z ładną pompką, bardzo fajnie się go nakłada. Jest on z Rossmanna. Jeszcze zapomniałam dodać, że oprócz peelingu możemy oczywiście wykonać szczotkowanie na sucho. Ja czasami robię obie czynności naraz, natomiast uważam, że samo szczotkowanie to może być troszeczkę za mało, jednak powinniśmy troszkę tą skórę mocniej przygotować na przyjęcie samoopalacza. Ten peeling z kawy jest naprawdę świetny. Tak jak wcześniej wspominałam, do mojej mieszanki kawy z cynamonem dodaję jeszcze płynu do kąpieli z Dove. Dzięki temu wszystko się będzie pięknie rozchodzić na skórze. W pierwszej kolejności moczę całe ciało, przygotowuję po prostu skórę pod peeling. Nie lubię trzeć suchym peelingiem po ciele, dlatego najpierw prysznic. Teraz przechodzimy do etapu, który jest jednym z takich ważniejszych momentów przygotowania skóry pod samoopalacz. Jest to oczywiście wykonanie peelingu, dokładnego peelingu. Musimy szczególnie zwrócić uwagę na takie miejsca jak kolana, łokcie, kostki, stopy, dłonie. W tych miejscach niestety nasza skóra lubi rogowacieć, dlatego musimy szczególnie ją w tych miejscach speelingować, tak aby nie zostały nam ciemne plamy na ciele w tych miejscach. Dzięki temu ja już później tak naprawdę nie używam żadnych kremów czy balsamów w takie miejsca jak kolana, łokcie, ponieważ ten samoopalacz nawet w tych miejscach wygląda bardzo dobrze. Przyłóżmy się do tej czynności, zróbmy to bardzo dokładnie, to jest naprawdę klucz do sukcesu. Kiedy już nasze ciało jest wypeelingowane, zmywamy wszystko dokładnie i przechodzimy do kolejnego etapu, jakim jest depilacja. Depilacja również jest bardzo istotna, zróbmy to także dokładnie. Nasza skóra będzie gładka, pięknie przyjmie ten samoopalacz, dłużej będzie się on trzymał. Pamiętajmy, że właśnie takie golenie nóg na przykład na następny dzień po nałożeniu samoopalacza będzie skutkowało tym, że po prostu samoopalacz będziemy szybciej sobie zmywać ze skóry. Na koniec dokładnie osuszamy ręcznikiem naszą skórę, nie nakładamy żadnych balsamów, skórę zostawiamy całkowicie suchą. Możemy jeszcze odczekać, aż tak naprawdę cała woda odparuje. Jest to bardzo ważne, żeby skóra była całkowicie sucha, wtedy samoopalacz nie porobi nam smug. W tym momencie nasza skóra na pewno jest bardzo dobrze przygotowana, dlatego nakładamy samoopalacz na rękawice. Tutaj pokazuję ilość, która starczy mniej więcej na posmarowanie całej nogi.
Dokładnie tą samą czynność powtarzam w przypadku drugiego samoopalacza z marki B.tan. Nakładam na rękawicę i będę nią smarować drugą nogę, tak aby porównać jutro, jak one się prezentują. Dobrze, nasza skóra już jest na pewno bardzo dobrze przygotowana, wypeelingowana, wydepilowana, osuszona, więc przechodzimy do nakładania samoopalacza. Zaczynamy od dołu i idziemy ku górze. Zróbmy to okrężnymi ruchami, bardzo dokładnie. Nie żałujmy sobie też tej pianki, to musi być troszeczkę większa ilość, tak aby nigdzie nam nie zostały smugi. Pamiętajmy o stopach, tutaj też właśnie, żeby nie było tego odcięcia. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie sobie zabezpieczyć kostki czy kolana kremem. Ja natomiast, tak jak wspominałam wcześniej, dzięki temu, że wykonałam porządny peeling, nie boję się po prostu na te miejsca nakładać samoopalacz. Starajmy się to robić od dołu ku górze, a nie na odwrót, ponieważ kiedy będziemy się schylać do naszych nóg, a nasz brzuch już będzie wysmarowany, no to niestety mogą nam powstać takie białe paseczki. Także skupmy się na tym, zróbmy to bardzo dokładnie. Oczywiście ściągamy też biżuterię, pierścionki, ponieważ tutaj mogą nam zostać takie białe ślady. Kiedy już całe ciało mamy pokryte samoopalaczem, zapewne zostanie nam resztka samoopalacza jeszcze na rękawicy i dopiero teraz używamy tego na dłonie. Smarujemy dokładnie między palcami, kosteczki. Do tego już jest nam potrzebna naprawdę niewielka ilość. Natomiast jest to bardzo istotne, tak aby nie było białego odcięcia od całego ciała, ale musi być to malutka ilość, dlatego żebyśmy po prostu nie wyszły z pomarańczowymi rękami. Mocno przestrzegam przed tym, żeby nie używać tych pianek samoopalających do twarzy. Do tego użyjemy sobie takiej delikatnej mgiełki BODY BOOM. Jest ona typowo przeznaczona do twarzy, nie powinna nam raczej zapchać porów, nie powinna nam zrobić szkód. Co jest jeszcze bardzo istotne po nałożeniu takiego samoopalacza, nie używamy białych ciuchów, nie używamy białej bielizny, musimy założyć raczej czarną bieliznę, czarne ubrania, tak żeby nie pobrudzić ich. Jeżeli samoopalacz nakładam w ciągu dnia, to staram się jeszcze chodzić troszkę bez ubrań, na przykład przez godzinkę, tak żeby ładnie się to wchłonęło. Natomiast jeżeli idę od razu spać, to zakładam coś długiego, czarnego, tak żeby nie pobrudzić sobie pościeli. Teraz przychodzi czas na nałożenie samoopalającej mgiełki na twarz. Rozpylam ją na twarzy, dokładnie ją rozcieram. Pamiętamy o tym, żeby sobie po prostu pokryć wszystkie miejsca dokładnie, tak żeby tutaj również nie powstały żadne plamy. Ważne jest, abyśmy skupiły się też na tych miejscach przy włosach, uszy. To są miejsca, które również musimy pokryć. Tak nałożoną mgiełkę zostawiam sobie jeszcze na około godzinę, dopiero później ją zmywam.
U mnie zazwyczaj jest już kolejny dzień, jest poranek, także zmywam samoopalacz pod prysznicem, myję się dokładnie, może trochę śmierdzić niestety ten samoopalacz. Chodzi o to, żeby po prostu zmyć to z siebie i w tym momencie już samoopalacz nie brudzi nam ubrań. Możemy się posmarować, a raczej nawet musimy użyć czegoś tłustego, tak żeby samoopalacz nam się pięknie trzymał i żeby nam oczywiście nie wysuszał skóry. I teraz to, na co pewnie wszystkie czekacie, czyli efekty. Tak to się prezentuje na moich nogach. Jak widać, właściwie między jednym samoopalaczem a drugim nie ma jakiejś szczególnej różnicy. Oba samoopalacze pięknie opaliły mi skórę. Niestety zarówno jeden, jak i drugi śmierdzi. Czuć, że to jest taki typowy samoopalacz. No niestety nie da się mieć i opalenizny, i pięknego zapachu. Chyba że macie takie samoopalacze, to polećcie mi je, chętnie wypróbuję. Szczerze mówiąc, myślałam, że ten z Lirene mnie mniej opali. Jak zobaczyłam tą białą piankę, to nie spodziewałam się zbyt wiele, ale dzisiaj widzę, że właściwie obie nogi wyglądają tak samo. Także mogę Wam z czystym sumieniem polecić. Ta mgiełka z Body Balm, której używałam do skóry twarzy, też jest bardzo fajna, bardzo ładnie mi opaliła skórę. Natomiast gdzieniegdzie zauważyłam, że wyskoczyły mi drobne takie podskórne zmiany, więc przypuszczam, że leciutko mnie zapchał. Także myślę, że lepiej chyba sobie nałożyć trochę ciemniejszy fluid, a odpuścić gdzieś tam sobie samoopalacze do twarzy.
Mam nadzieję, że wszystko stało się już jasne, że wiesz już, jak ten samoopalacz bezpiecznie nałożyć na Twoją skórę. Jeżeli uważasz, że ten filmik zasługuje na jakiś pozytywny komentarz, albo na łapkę w górę, a być może nawet na subskrypcję, to oczywiście zapraszam do tego. Chciałabym też Ci powiedzieć, że te filmiki będą się na kanale pojawiać dosyć regularnie, także jeżeli jesteś ciekawa dalszych filmików, to zapraszam Cię do subskrypcji. Jeżeli też uważasz, że komuś może się przydać ten filmik, na przykład Twojej przyjaciółce, mamie, cioci, to oczywiście udostępnij ten film i daj znać, czy się udało. A teraz żegnam się już z Tobą i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!